Nadszedł czas na najbardziej nieprzewidywalny i najzabawniejszy challenge, jaki można sobie wyobrazić. 1000 tajemniczych przycisków. Kryje w sobie wiele sekretów, które musimy wspólnie odkryć. Gotowi do zabawy? No to jedziemy! Która zacznie? Chyba wybiorę Lili. Tak, to świetny pomysł. Ale jeszcze się nie zdecydowałam. Dobrze, niech mój palec zdecyduje. Gotowe. Co tam jest? Obawiam się, że w ogóle ci się to nie spodoba. Wybrałaś wiadro ze śmierdzącą surową rybą. Nie chcę, to był błąd. Za późno, Lili. Decyzja została podjęta. Smacznego! Może w trakcie naszego wyzwania pokochasz owoce morza? Nie podoba mi się to, zaczekaj! O mój Boże, ale tu śmierdzi! Oczy mi łzawią! Co ja mam zrobić z tą rybą? Na pewno nie będę tego jadła. Czas, żebym ja nacisnęła przycisk. Nie zdawałam sobie sprawy, że tak trudno jest wybrać. Dobra, niech będzie żółty przycisk. Masz świetny instynkt, Suzy, gratuluję. Dostajesz całą górę pysznych lodów truskawkowych. Łap, to wszystko jest twoje. Dlaczego jest tu tak zimno? Lody są orzeźwiające. Niesamowite, bardzo mi się to podoba. Uwielbiam lody. Smak truskawkowy jest moim ulubionym. Jakich dużo! To mi wystarczy na długo. Cieszę się razem z tobą, Suzy. Skąd się wziął ten smród? O nie, zupełnie zapomniałem o Lili. Jak się masz? Ten fetor nie wróży nic dobrego. Chyba przeżywa załamanie nerwowe. Lili, weź się w garść, przestań rzucać rybami. Nie ma mowy, nie zatrzymam się. No i proszę, wszystko się pomieszało. Suzy dostała rybę. Jakie to szczęście. Co to jest? Fu, to w ogóle nie przypomina lodów. Biedactwo, co za fatalny wypadek. Jak się tu dostała surowa ryba? Co za ohyda! No to kontynuujemy. Dobra, jestem gotowa zacząć. Muszę tylko podjąć decyzję, który guzik nacisnąć. Zrobiłaś to, brawo! Jestem tu. I za chwilę nagrodzę cię płatkami z mlekiem. Wiem, że bardzo lubisz tego typu śniadania. Nic na mnie nie wlewaj, będę cała mokra. I co z tego, ale to będzie naprawdę dobre. To na pewno, uwielbiam płatki z mlekiem. Myślę, że jest to idealne połączenie na każdą porę. No i proszę, mówiłem, że ci się spodoba.
Bardzo dziękuję.
Jumping jelly.
Teraz i ja nabrałem apetytu. Nie miałbym nic przeciwko małej przekąsce. Hej, co ty robisz, Zak? Zabieraj stąd swoją chochlę, to jest moje jedzenie. Co się dzieje? Dlaczego mnie wciąga do pudełka? Bo nie powinieneś się dobierać do cudzego jedzenia. Nie sądziłem, że jesteś aż tak chciwa. Lili, zostań tu sobie, a ja idę do Emmy.
Uh-oh.
Nie spiesz się tak, jeszcze nie dokonałam wyboru. Dobra, nie będę tracić czasu. Już się robi. Wspaniale! Wiedziałem, że mogę na ciebie liczyć, nie tak jak Lili. Łapem ma przydać się kask. Kask? Ale po co mi on? To dziwne. Założę go na wszelki wypadek. Bezpieczeństwo jest najważniejsze. Dobry pomysł, Emma. Możesz się zrelaksować i nie martwić. Nie czeka cię nic niebezpiecznego. To chyba Skittles. Myślę, że wyciągnęłam szczęśliwy los. To znaczy nacisnęłam szczęśliwy przycisk. Świetnie. Tak trzymaj, Zak. Chyba nie potrzebuję już kasku. Nie ma nic złego w słodyczach. Dzięki niemu łatwiej łapię drażetki.
Nie.
Kurczę, prawie o czymś zapomniałem. Dostaniesz jeszcze ostre Skittles. Nie przestawaj, Zak, potrzebuję więcej słodyczy.
Awesome.
Przykro mi, ale to już wszystko, nic mi nie zostało. No, taka porcja też nie jest zła. Chyba mi wystarczy. Ojej, ten cukierek jest niesamowity, nigdy wcześniej takiego nie widziałam. Fajnie. Musi mieć bardzo bogaty smak. O tak, jest super, chcę więcej cukierków. Ojej, co się dzieje? Dlaczego ja płonę? Nie rozumiem tego. Moja głowa zaraz eksploduje, pomóżcie mi! Ojej! Nie powinienem podchodzić tak blisko. A, to po to dostałam ten kask. Pomógł mi opanować pożar. Nie wydaje mi się, żeby w czymkolwiek pomógł. Mogłem wymyślić lepszą ochronę. Emma, jak się czujesz? Mam nadzieję, że lepiej niż ja. Jakże nudne jest to czekanie. Naprawdę się boję. Kilka głębokich wdechów to pomaga. Lili, jaka jesteś odważna. Jak zawsze chcesz być pierwsza. Za chwilę będziemy się świetnie bawić. Zak, przestań gadać i pokaż mi, co tam jest. To bardzo pożywne danie. Całe wiaderko chińskiego makaronu. Smacznego! Co to jest? Czy to jakieś robaki? Co nie wygląda jak robaki. Wiem, to makaron. Przyznaję, że nie jest to najlepsze uczucie. W końcu makaron powinien być w brzuchu, a nie na zewnątrz. O nie, przypadkowo nacisnęłam kolejny przycisk. Wow, widzę, że Lili się w tym rozsmakowała. Skoro chcesz, to będziemy kontynuować. Nie sądzę jednak, by smakowało ci to bardziej niż makaron. Ośmiornice są takie oślizgłe.
Bardzo nieprzyjemne w dotyku. Co to było? Nie mogę uwierzyć własnym oczom. To straszne. Ośmiornica mnie atakuje. Pomocy! Niech ktoś ją zdejmie z mojej twarzy. Tak myślałem, że tak to się skończy. Lili, trzymaj się. Pomógłbym ci, ale nie chcę brudzić sobie rąk, więc sama się tym zajmij, a ja pójdę do Emmy. Pewnie już na mnie czeka. Właściwie to nigdzie mi się nie spieszy, ale najwyraźniej nadszedł czas, aby dokonać wyboru. Co się dzieje? Nic nie rozumiem. Jak to się stało, że znalazłam się obok pudełka, a nie w środku? O nie, zamieniliśmy się miejscami. Dlaczego wcisnęłaś ten przycisk?
Okay.
Nie szkodzi. Wszystko zaraz wróci do poprzedniego stanu. No, tak lepiej. Zostań tam, Emma, i nie wychylaj się. Nie ma mowy. Wracam z powrotem na górę. Co za uparta dziewczyna. I tak zrobimy po mojemu.
Son of a biscuit eater.
Nie rób sobie zbyt wielkich nadziei, Zak. Zaraz coś wymyślę i już nigdy nie wrócisz na górę. Tak, mam pomysł. Wystarczy przenieść ten znaczek na inny przycisk. Zobaczymy, jak teraz z tego wybrniesz. Głuptasie, i tak wracam. To dziwne. Myślałem, że ten znaczek znajduje się na innym przycisku. Dobra, chyba mi się coś pomieszało. Ej, dlaczego nic się nie dzieje? Dlaczego jeszcze tu jestem? Mam cię, Zak. Nie możesz się stamtąd wydostać, ale nie martwcie się, challenge nie zostanie bez prowadzącego. Zajmę jego miejsce. Przy okazji nacisnąłeś przycisk. Muszę dać ci to, co wybrałeś. Mówisz poważnie? To wbrew zasadom. Zawsze jest tylko jeden prowadzący. Fuj, co to jest? Nie lej mi tego na głowę, bo zniszczysz mi perukę. Emma, przestań! Błagam cię, nie rób tego! Nic nie widzę przez tą lepką papkę. Co za beznadziejny finał. A ja myślę, że najlepszy z możliwych. Wiemy, że nadal masz wiele pytań, na przykład co kryje się za pozostałymi przyciskami. Odpowiedzi na pewno znajdziesz w naszych nowych wideo, dlatego koniecznie subskrybuj nasz kanał. Na razie!